No nie! No nie, no znowu uciekł mi ten autobus, a umówiłem się z kolegą teraz, że będę grał se z nim w Brawl Stars, no. To dzwoni teraz pewnie. Halo? No, siema. No wiesz co, ja jestem już teraz w autobusie, no będę za jakieś dziesięć minut. Nie, no nie spóźnił mi się, co ty? Zdążyłem sobie na chillku. Dobra, to siema. Dobra, dobra, mam wielkie starcie. Uff, uff, dobra, teraz tylko, teraz tylko spokojnie, spokojnie, rozwalisz go. No, no już, padaj, no! No, frajerska chmura zrogowaciała. No nie, no nie, no co to ma znaczyć w ogóle? Nie, to wszystko wina tego telefonu, no mam już go... Co to, co to w ogóle ma znaczyć? To jest wszystko wina tego telefonu, no! To wszystko jego wina! No muszę osłodzić tę gorycz porażki, no! No to wszystko jest wina tego telefonu! To wszystko tego telefonu, no! Pieprz się, ty gnojku mały, dwieście stopni. Zobaczymy, co teraz, co teraz powiesz. Coś dobrego z tego będzie, trzeba osłodzić sobie tę gorycz porażki. <laughs> Ale to są nuby! Ale to są nuby, oni nie potrafią w ogóle grać! <laughs> Oni tylko ciągle hakują! Hakują ciągle, a ja tutaj proszę! Ahaha, pokażę im tutaj, jak się kręci! Pokaż, jak się kręcisz! <laughs> Ale śmieszne, ale gdzie? Do tej bramki strzelaj, do naszej, do naszej strzelaj! <laughs> I co teraz, i co teraz, co? I co, i przegrywamy, i to wszystko, to wszystko wasza wina, bo jesteście słabi jak, jak, jak flaki z olejem. <laughs> Ale śmieszni jesteście. <laughs> Legalne cheaty do Brawl Stars. Co to? Co ty mi tutaj wyskoczyły jakieś? Mamo, mamo, znowu się kon konkut z komputerem się coś stało. Mamo, no. Na czym ja teraz będę grał? <laughs> Najlepsza taktyka, żeby wygrać w showdown. No to oczywiście, no każdy to wie, że trzeba chować się w krzaku, no. No w krzaku to jest najważniejsza rzecz, żeby się chować.
<laughs> No, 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 no.
No ale, ale co, no jak on mnie znalazł? No nie, no nie, no nie, no mam, mam dość.
Synek, chodź tutaj, problem je. No co tam, tato? No słuchaj, ostatnio patrzę, że zniknęły mi pieniądze. Zniknęły mi pieniądze, ja nie wiem, na co ty to wydałeś w ogóle. A nie wydałeś tego na te swoje gierki głupie, na te gemy i na te giemy Brawl Starsy? Że co? Że niby ja wydałem twoje pieniądze na, na jakieś gemy, do jakiejś gry, do Brawl Stars? Na, pe na pewno? Na pewno nie kupowałeś? Nie, nie, no nie, nie,
Nie, nic, nic nie kupowałem ostatnio. To, to jakiś błąd, to mama może wydała twoje pieniądze na coś.
No, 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 no. O, tutaj trzeba się poprawić. Co to jest? Ale nieładnie tak oszukiwać swojego tatę, no. Nie wolno tak. E, tam, co ty opowiadasz? Nie słuchaj go, to są tylko takie małe grzeszki, znaczy, znaczy grzeszki. Ale ja już nie wiem, co mam zrobić. A, ten znowu zaczyna. No dobra, lecimy, nic tu po nas.
Dobra, spadam. Nara.
Ja tutaj jestem naprawdę najlepszym graczem na świecie. Nikt mnie nie pokona. Nie ma takiej osoby, która by mnie pokonała. Nawet jakby tutaj teraz zadzwoniła dzwonkiem i, i przyszła pod, pod mój dom. Nie ma takiej osoby. A co to?
No cześć.
Tato? A co ty tutaj robisz?
No cześć, przyszedłem cię pokonać te Brawl Starsy, no mówisz, że jesteś najlepszy.
<laughs> Ty chcesz mnie pokonać w Brawl Stars? No chyba jesteś śmieszny, no.
No, twój ojciec jeszcze pokaże, na co go stać. Dawaj, przesuń się.
Przed grą w Brawl Stars w Brawl Balla trzeba się porządnie rozgrzać. Zawsze przed grą w piłkę. I przysiady. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze tu jakieś takie, tu z wody jakieś takie, wiecie, o co chodzi. Ej, no co ty gadasz, że ja słaby jestem? No przestań, no, no. E, a, e, e, jest, e, a, e, e, no, e, e, a, a. No, nie będzie mnie jakiś wyzywał tu, że ja słabo gram. Sam słabo gra. No. Pogram sobie sam, już lepiej z randomami grać niż z nim. O, legendę trafił, legendę trafił, no. Niech się nie
Zestał on tam lepiej.
No, co, ja już tyle, tyle wydałem, całe kieszonkowe. O, całe kieszonkowe wydałem, no mam ostatnio dwadzieścia złotych i nic. No włożyłem megaboxa nic, a taki o, to ustawione jest, to ustawione. On ma ustawione te skrzynki. Gdyby ja bym Jupiterem, to już bym miał wszystkie legendy. Ten dopiero ma pierwszą, e to słaby jest, nie no. Niech mu bokiem wyjdzie ta legenda. No. A, wyłączam go. Unsub. Unsub frajera trzeba.
Dobra, dobra, teraz to już muszę strzelić tego gola, no już jestem pod bramką i... No strzelę, no co? No czemu mama akurat zawsze w takim momencie, no ona to zawsze ma zapłon. Już odbiorę. Halo?
Cześć, skarbie, jak ci minął dzień?
No dobrze mi minął, no ze szkoły wróciłem właśnie, no i o, gram, grałem sobie teraz i mi przerwałaś grę.
O właśnie, ze szkoły. A jak tam? E, Pani dzisiaj pytała was z fizyki?
No pytała, pytała, tak.
Ale ty dzielny chłopak jesteś, no moja krew, no zdecydowanie. A kochanie, kochanie, powiedz mi jeszcze, a pieska wyprowadziłeś na spacer?
Tak, oczywiście, no jak zawsze przecież po szkole, no.
Super, bo ona była tyle w domu, e, sama, no to na pewno już by tysiąc razy zrobiła siku. Dobrze, jeszcze na dywan, jejku, znowu musiałabym prać.
No to mama, będziesz prać, bo musiałam zrobić na siku, bo ten zwyrol mnie nie wyprowadził. Tak, tam siedzi ten zwyrol. Jeju, masakra w tym domu, wychodzę.
Hmm, grać w Brawl Starsy czy nie grać w Brawl Starsy? Oto jest pytanie. Z jednej strony człowiek mógłby sobie tak pograć w Brawl Starsy, mógłby sobie podrobić postać, ale z drugiej strony po co? Komu to potrzebne? No właśnie. I to jest, to jest ten cały problem, z którym zmierza się teraz ludzkość. Czy grać, czy nie grać? Oto jest pytanie. Jaką postacią mam zagrać? No mam ich tutaj tyle i nic nie mogę wybrać. Bibi, ale no nie, ona jest słaba na daleko, no tragedia. Poko niby jest spoko, ale no czy na ten tryb? No nie. Ośmiobitowiec? To jest cienias. Jeju, nie gram wcale. A jeżeli chcecie zgarnąć mega boksika, no to sprawa jest prosta. Wystarczy tylko, że napiszecie w komentarzu, czy gracie codziennie w Brawl Stars, czy może nie. Zostawicie suba z dzwonkiem i łapkę w górę pod tym filmem. Wpadajcie także na inne filmy, które teraz wam się wyświetliły. Miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.